Audycja poświęcona funkcjonowaniu wycieraczek samochodowych. Każdy, kto posiada prawo jazdy i jeździ autem, doskonale zna działanie wycieraczek samochodowych, zarówno tych przednich, jak i tylnych. Jednak czy ktokolwiek z tego grona poświęcił choćby chwilę na to, by uznać użyteczność tegoż mechanizmu? Bo to, że wycieraczki samochodowe są niezbędne, jest pewne jak pierogi z kapustą na Boże Narodzenie. Oczywiście, jako kobieta często prowadząca pojazd zwany autem, wiem, że bez wycieraczek ani rusz. Sprawdzają się szczególnie podczas deszczowej lub zimowej pogody, jak również w sytuacji, gdy mijający samochód chlapnie na całą przednią szybę wodą lub co gorsze błotem. Ale że życie to nie sam miód i by nie przesłodzić, należy wskazać również wady wycieraczek samochodowych. Przykład pierwszy z brzegu. Zepsuta wycieraczka. Rzeczywiście, wycieraczka, jak zresztą każdy sprzęt, ma określoną żywotność. Czasami ten moment można przyspieszyć, uruchamiając przymarznięte do szyby wycieraczki. Wtedy to po ptakach. Wracając jednak do zepsutych wycieraczek. Gdy się zużyją, naprawdę działają koszmarnie. Zamiast zbierać nadmiar wody z szyb, tylko ją bardziej rozmazują. I to nie pomaga. Kolejnym problemem, który bardzo często dotyka kobiet, jest założenie na przykład nowej wycieraczki. Ten skomplikowany mechanizm jest specjalnym zatrzaskiem i według mnie założenie go to wiedza tajemna. Jak dziś pamiętam swoją pierwszą próbę zrozumienia tego trudnego mechanizmu. Zima, pada śnieg, minus piętnaście stopni Celsjusza, a tu jakaś kobieta na parkingu przed C P N-em próbuje założyć wycieraczkę. I wtedy nawet miły pan ze stacji paliw nie podołał. To się nazywa pech.